Jestem cały czas aktorem, cały czas gram, ale też y, przeszedłem trochę do może innej ligi y, ludzi, którzy pracują w mediach, czyli teraz jestem y, aktorem, który prowadzi program, aktorem, który prowadzi y, bardzo popularny program na całym świecie.
Koledzy zazdroszczą?
Wiesz co, nie wiem, no wiesz, no to wiesz, no są, padają takie pytania, wiesz, słuchaj, nasz zawód polega na tym, że...
Szczerze! Ale jakie pytania, że co, że jak to zrobiłeś, że dali ci program?
Yy, nie, nie, takie pytania może nie, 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 takie pytania, ale słyszałem, że byłeś kiepski na castingu, a dostałeś ten program?
Casting wygrał. Serio?
Tak, tak, takie.
Podli potrafią być ludzie, co?
Wiesz co, nie, no to jest ich sprawa, ja mam to tam, wiesz, gdzieś jestem tam, wylatuje to ze mnie jednym uchem, przylatuje drugim, wy, wylatuje.
W poważaniu. To chyba jest najlepsze podejście generalnie w życiu, żeby sobie tak radzić z takimi kąśliwymi uwagami.
Nie, ja myślę, że w ogóle nasz, nasz zawód jest przepełniony taki, wiesz, myślę, że sporo, sporo kolegów tobie też zazdrości, że masz swój program, który jest tak licznie oglądany. Przychodzą tutaj ludzie, biją ci brawo, zapraszasz gwiazdy, rozmawiasz z nimi i...
Nie no, brawo to biją e, gościom, gwiazdom.
No tak, ale tobie też, bo świetnie to prowadzisz, więc wiesz, więc wydaje mi się, że też pojawi się sporo, sporo zawitnych i zazdrosnych ludzi, ale to po prostu trzeba mieć na, tego, na to lekarstwo, czyli po prostu...
Jasne, jasne, tak trzeba robić.
Jasne.
Miki, ale a propos show biznesu i, i, i praw, którymi się rządzi, to nie tak dawno temu opublikowałeś zdjęcie, które stało się wiralem, pisali o nim wszyscy. Zdjęcie z nagim torsem. Gratuluję formy, gratuluję formy.
Jak na czterdziestotrzylatka.
Was, świetna, słuchaj, nie wyglądasz na swoje lata, choć podobno nie należy tak mówić, że to nieelegancki komplement, nie wyglądać tak na swoje lata. Natomiast a propos tego show biznesu, trzeba czasami, wiesz, dolać oliwy do ognia, trzeba zrobić taki trochę szum wokół siebie. Czy to było jakby zrobione z myślą o tym?
Yy, wiesz co, yy, <laughs> to było tak, że to było zaplanowane.
O.
<laughs> To było zaplanowane. Jak wiemy, social media mają duże zasięgi. Ja nigdy nie robię takich rzeczy, nie pokazuję yy, na gości na Instagramie swojej. Yy, to był mój...
A szkoda, prawda, proszę państwa?
To był mój chyba, tam nie wiem, trzeci raz, odkąd mam po prostu Instagrama, gdzie po prostu pochwaliłem się formą. Jakby akurat przygotowywałem się do, do pewnego projektu, więc ta forma jakoś tam została zrobiona, a wykorzystałem też, bo wiedziałem, że takie zdjęcia mają duże zasięgi. No na tym to polega, więc albo robisz sobie zdjęcie z psem na Instagramie i wszyscy ci lajkują i mówią, jejku, jaki piękny piesek, albo po prostu pokazujesz tors, w, nie wiem, w kobiecy lub, lub męski. No, no tak, taki jest dzisiejszy świat. No i e, czy ja to pochwalam? Nie oceniam tego. Ja zrobiłem to celowo, ponieważ wiedziałem, że tuż we wrześniu wchodzi e, nowy sezon The Floor, e, wchodzi nowy sezon M jak Miłość i wchodzi też e, program Kuby Wojewódzkiego, więc pomyślałem sobie, że takim postem e, zacznę po prostu tę jesień swoją w telewizji.